Witam i pozdrawiam tych, którzy oglądają ten film <clears throat> z serii Nie udawajcie chrześcijan. A to takie podsumowanie już będę robił. Sprawa jest bardzo ważna, ta, którą chcę dzisiaj poruszyć, a mianowicie zasady, jakie panują na tym świecie stworzonym przez Boga, moi drodzy. Bo wam się wydaje, że nie macie żadnego wpływu na to, co się dzieje. A to jest akurat totalna nieprawda. Bierzecie udział we wszystkim. Jak to się dzieje? Od wielu, wielu miesięcy mówię wam o tym, że można kreować swoje życie poprzez wiarę. Mówię wam o tym, że w swoim życiu doświadczyłem tego już wiele razy, dlatego teraz dzielę się z wami tą moją wiedzą. No i cóż. Chciałbym, żeby to zabrzmiało tak bardziej naukowo niż duchowo, bo łatwiej wtedy do was dotrzeć. Podeprę się tylko tym, że fizyka kwantowa potwierdza to, co mówię, a mówiłem o tym jeszcze wtedy, jak o tej fizyce kwantowej, bo to jest popularny temat od niedawna. Jeszcze o tej fizyce kwantowej nie słyszałem. No tak, ale moi drodzy, przejdźmy do sedna. Bo nie chcę tutaj poruszać innych spraw, bardziej takich religijnych, ale chciałbym ruszyć sprawę logiki. Wierzymy, że Bóg jest stwórcą. Wierzymy, że Bóg jest idealny. Wierzymy, że jesteśmy Jego dziećmi. Wierzymy w wiele rzeczy, których nie przyjmujemy jako prawdę. Wierzymy i ta wiara nie ma żadnej mocy, ponieważ ta wiara jest tylko taką nauką, tak jak na przykład jakaś tam dziedzina nauki w szkole idziemy, a później z tej szkoły wychodzimy i wiele rzeczy nie jest przydatnych. No wiemy o nich i tyle. I nie korzystamy z nich. Tak samo jest tutaj. Wszyscy w coś wierzymy. Ja nie mówię, że wierzymy w Boga, ja nie mówię, że wierzymy w miłość, że miłością można wszystko zdziałać, czy tam, nie, nieważne. Każdy w coś wierzy. Nawet ci, co nie wierzą, są zmuszeni do wiary w pieniądz. Są zmuszeni do przestrzegania prawa, więc wierzą w to prawo, wierzą w jakąś tam konstytucję, wierzą w swoje rządy i tak dalej, i tak dalej. Różnie ludzie wierzą. I dzięki tej wierze, dzięki wypadkowej wszystkich wiar, jakie mają ludzie, dzieje się to na świecie, co się dzieje. Wierzymy w to, że konflikty się rozwiązuje za pomocą wojen, siłowo. No i tak mamy. Kiedyś ludzie byli lepsi, ponieważ ich wiedza na temat sposobu życia była inna, była, że tak powiem, bliższa Bogu, więc i czasy były spokojniejsze, ale ja nie mówię tu, że 100 lat temu czy 200, bo to nie o to chodzi, bo 100 lat temu już też ludzie czynili straszne zło. Ale taki przykład dam wam. Za komuny na przykład rządy nasze komunistyczne nas w jakiś tam sposób trzymały krótko, ale uwierzcie, ci ludzie rządzący wtedy nie mieli świadomości takiej, jak mają rządzący teraz. I ci rządzący obecnie mają dużo lepsze metody trzymania nas krótko niż tamci. Tamci traktowali sprawę, rozwiązywali sprawę siłowo i to się rzucało w oczy, to budziło sprzeciw, to powodowało, że ludzie się przeciwstawiali. Teraz się nie przeciwstawiają, bo rządzący mają metody dużo bardziej wysublimowane.
Tak wysublimowane, że niewolnik nawet nie wie, że jest niewolnikiem. Wręcz cieszy się ze swojego życia. Ale jest to okres przejściowy, ponieważ jeśli już zniewolenie będzie takie, że my się z niego nie będziemy mieli szansy wyzwolić, przyjdzie prawdziwy ucisk. Dojdzie do takich manewrów wykonywanych przez rządzących, jakie oni potrzebują w danym momencie zrobić. Jeśli będą chcieli, żeby populacja była mniejsza, będą nas po prostu wybijać jak kurczaki. Jak będą chcieli, żebyśmy się rozmnażali, to będziemy się rozmnażali, bo oni tak każą. Jeśli będą chcieli cokolwiek z nami zrobić, będą mogli. I to będzie czas, kiedy już ten okres przejściowy się zakończy. Te wszystkie możliwości, jakie otrzymujemy od nich teraz, aby być cicho, aby być grzecznymi i pokornymi i żebyśmy się dalej uczyli posłuszeństwa, to wszystko się skończy. Czyli tam używanie samochodów, własne domy, wyjazdy na wczasy i tak dalej. Zapomnijcie o tym, tego po prostu nie będzie, bo niewolnik tego nie musi mieć. Już nieraz w historii świata było całkowite zniewolenie całych narodów i wiadomo, jak to wyglądało, więc co tu wam dużo mam was przekonywać? No przecież chyba nie ma takiej potrzeby. Wiecie, co to znaczy prawdziwa niewola? Nie taka, jaka jest teraz, bo to jest taka, powiedzmy, jeszcze wydumana. Ktoś tam sobie powiedział, że oni nas zniewolili. Nie, będzie prawdziwa niewola i będą robić z ludźmi, co będą chcieli. Ludzie ludziom, nie Bóg. Więc jak przyjdą te czasy ostateczne, to nie znaczy, że to Bóg na nas jakąś karę ześle. <laughs> Moi drodzy, nie. Te czasy ostateczne to będzie całkowita ta władza szatana nad ludźmi. Zło będzie się panoszyło na wszelkie możliwe sposoby. <clears throat> Więc nie myślcie, że to Bóg was ukarze, czy nas ludzi, tylko my sami, bo to zło siedzi w nas i będziemy, tak jak to mówią teorie spiskowe, albo prorocy dawniej, no ale to tak teraz się mówi teorie spiskowe i po co to tam wierzyć, a później to się wszystko spełnia oczywiście, ale ludzie nie potrafią wyciągać już logicznych wniosków. Będzie tak, że ludzie będą ginąć I to masowo, masowo. Ja nie mówię, że połowa ludzi zginie. Połowa to jest minimum. To jest minimum. Kiedyś były takie przepowiednie, że jak człowiek zobaczy ślad drugiego człowieka, to będzie go całował. To wiecie, ile ludzi może zginąć jeszcze, zanim reszta się opamięta i swoją wiarą zmieni tryby poruszające tą machiną, jaka wokół nas, jaką my sami sobie skonstruowaliśmy. Machina wiary. To, co wam mówię, to jest wielka tajemnica, do której nie wszyscy, nawet najmądrzejsi, mieli dostęp. Ja, jeśli to mówię, to mam to dostęp od Boga. Wypadkowa wiar wszystkich ludzi na świecie tworzy to, co się na tym świecie dzieje. Bardzo łatwo jest się odciąć od tego, co się dzieje teraz. Gdyby było 8 miliardów ludzi, takich jak ja, to z dnia na dzień, że tak powiem, zmienilibyśmy ten świat, to piekło na ziemi w raj. Bo tak trzeba powiedzieć, to, co teraz się dzieje, to jest piekło na ziemi. Ludzie się mordują, ludzie mordują nienarodzone dzieci, ludzie biorą na narządy innych ludzi. Nikt się nikogo nie pyta. Miliony ludzi w ciągu roku na naszej planecie giną, nie wiadomo gdzie. I to się dzieje od wielu, wielu, wielu lat, a wy tego nie widzicie. A wy tego nie widzicie. Skoncentrujcie się na tym, co wam dzisiaj powiedziałem. Skoncentrujcie się na swojej wierze. I pamiętajcie, że to od was zależy, od każdego z was, bo każdy ma wiarę. Zmieńcie tą wiarę w pieniądz, w system i zacznijcie wierzyć w dobro, w Boga. I zacznijcie dążyć do szczęśliwego życia, do raju, jaki dał nam Ojciec. Amen.